Uwaga! Adrian Piekarek, teraz kluczowe, żeby dohamować do T1. Ależ tu piękny tunel, mocne hamowanie i zmieścił się tym razem. Ale na limicie, na limicie. A jak tam Grajek? Grajek na czwarte miejsce skakuje. Grajek, ależ to zrobił w końcówce, ale jeszcze kierowcy są na pomiarowych. Większość teraz właśnie zaczęła swoje okrążenia pomiarowe. Adrian Piekarek 9000 tylko na minusie. Nie wiem, czy to starczy, czy wytrzyma, czy ta presja jednego okrążenia go przypadkiem nie zje. Kacper Zabagło też tam rozpoczął okrążenie, jest za nim daleko, ale zaraz będzie T1 przejeżdżał. Zobaczmy, Adrian Piekarek, teraz wyjście z drugiego Lesmo. Zobaczymy, jaki będzie międzyczas po drugim sektorze. Szymon Wiatr też jest na pomiarowym. Większość teraz kierowców na pomiarówce jest. Że jeszcze tu jest walka, 80 tysięcznych poprawy u Adriana Piekarka. Teraz ten trzeci sektor kluczowy, żeby tutaj przypadkiem w Ascari nie wyjechać za szeroko. Jak tam widzicie, przed nami kierowca chyba Hasa dogrzewa opony. Nie przeszkodzi mu raczej. Teraz parabolika. Parabolika, czy Adrian Piekarek odbierze prowizoryczne pole position. Teraz ścina tutaj jak najmniejszy dystans do pokonania. Będzie, nie będzie! 3000 zabrakło. Kacper Zabagło unieważnienie. Szymon Wiatr unieważnienie. Zabrakło 3000. A Karolewski zjechał. Łukomski unieważnienie. Kulik, może Kulik. Ale oni chyba jeszcze będą mieć czas na jeszcze jedno okrążenie pomiarowe. Chyba, chyba. Jestem pewien. Prawda, czas się skończył, ale oni mogą mieć desynchro. Jest poprawa u Kulika. Chyba tak, mają jeszcze jedno okrążenie pomiarowe do zrobienia. Zobaczymy, Szymon Kulik. On tu też ma szansę na dobry rezultat, ależ tam Szlachciński tutaj na wyjściu z Lesmo. No nie, Kulik trochę za szeroko w te Lesmo wchodzi. Sebastian Picz tam unieważnienie niestety widzu. Szymon Kulik. To nie będzie do... A, no, poprawia się o prawie 0,2, to może dać mu czwartą pozycję. Max czwarta pozycja u Kulika, a Kacper Zabagło rozpoczął okrążenie pomiarowe, jeszcze zdążył. To samo Szymon Wiatr. Szymon Wiatr też rozpoczął okrążenie pomiarowe. Kulik, ostatni zakręt, parabolika za szeroko, za późno zahamował, za późno się złożył. Na tym straci i nie wiem, czy wystarczy, żeby przeskoczyć tutaj na czwarte miejsce. Chyba zabraknie, chyba zabraknie. I zabrakło, nie, no zabrakło o jedną pozycję. Ale patrzymy już na Szymona Wiatra i Kacpra Zabagło. Szymon Wiatr będzie wcześniej tutaj. Tak? Nie, Kacper Zabagło będzie wcześniej kończył okrążenie.
Jest poprawa. Kacper Zabagło z szansą na pole position, tylko za szeroko wszedł w pierwszy wierzchołek Ascari. Trochę straci na tym na wyjściu. A Szymon Wiatr? Szymon Wiatr, koniec! Knockout! Znokautował się na wyjściu z Ascari. Niestety tutaj za szybko. I Kacper Zabagło z szansą na pole position. Z drugim pole position z rzędu. Kacper Zabagło, czy to zrobi? Chyba tak! Zrobi! 281! Pierwszy Kacper Zabagło. Kacper Zabagło z pierwszym czasem. Szymon Wiatr rozwalił się, Adrian Piekarek trzeci, Grajek czwarty. I tak wyglądają wyniki kwalifikacji. Już wszyscy kierowcy dojechali na swoje pola startowe i ruszamy z rundą 11 w lidze u Krutyja. Czy Szymon Wiatr, czy Kacper Zabagło, a może Adrian Piekarek? Światła gasną, my jeszcze stoimy. I ruszamy. W tym momencie Kacper Zabagło, idealny start. Już zablokował wewnętrzną Wiatr po prostu trochę spóźno. Kacper Zabagło, fantastyczny start. Adrian Piekarek tutaj wchodzi od zewnętrznej, ale nie uda się. Bardziej opóźnił Szymon Wiatr. Szymon Wiatr wychodzi na drugie miejsce. Udało mu się obronić drugie miejsce i Szymon Wiatr wychodzi na prowadzenie, proszę państwa. Szymon Wiatr jednak miał lepszą trakcję na wyjściu. Szymon Wiatr prowadzi Grand Prix Włoch. McLaren leci na czele. Potem mamy Kacpra Zabagło, Adrian Piekarek i Szymon Kulik walczy z Grajkiem. Został wypchnięty Grajek poza tor, ale obroni swoją pozycję. No i mamy żółtą flagę, to jest dwóch kierowców Ferrari. Na końcu stawki Karol Sasim, no fatalnie to wygląda dla kierowców Ferrari. Scuderia Ferrari u siebie na domowym torze, no nie, no tifosi są wkurwieni, jak widzą takie rzeczy tutaj wyprawiane przez kierowców Ferrari na swoim domowym obiekcie. Szymon Łukomski teraz naciska na Karoleckiego, ale nie, jednak odpuścił tam. Wojciech Piekarski odpada z sesji. I mamy wirtualny samochód bezpieczeństwa. Zobaczmy z perspektywy Karola Sasima, bo tam stoi Wojciech Piekarski na wyjściu z drugiego zakrętu. O no, a, <laughs> Karol Sasim, no panie Sasim, co my robimy? O Jezus Maria, ale wstyd tutaj na domowym obiekcie. Nie no, bez obrazy oczywiście. Wojciech Piekarski się wycofał z sesji. Wojciech Janusz z karą, także niestety no, zespół Ferrari aktualnie no w tarapatach, ale mają szczęście. Nie, to jest wirtualny samochód bezpieczeństwa, to nie jest pełny samochód bezpieczeństwa. Także tutaj nie odzyskają swoich pozycji. Widzicie, dwójka kierowców z Ferrari na minimapce daleko w tyle, a reszta stawki sobie jedzie swój wyścig.
Ale no i kolejny kierowca w tarapatach na wyjściu z Ascari, jest to Mateusz Jażdżewski. Niestety znowu tego nie widzimy, no bo nie jesteśmy w stanie przełączyć na kierowcę, który się rozbił. No to jest głupota gry. Niestety, no nie jesteśmy w stanie pokazać rozwalonego bolidu z perspektywy kierowcy, który jest rozwalony, ale może tutaj z perspektywy Sasima będzie widać. Jest tutaj? Już nie, no posprzątali, no widzowie, nawet nie zauważyliśmy tego. Nie było żadnej neutralizacji. Najszybsze okrążenia wyścigu. Karolewski teraz najlepszym okrążeniem. To wygląda świetnie dla kierowców Mercedesa. No i zobaczmy teraz na dohamowaniu do T1. Czy Łukomski gdzieś tu po wewnętrznie opóźni hamowanie? Tak jest, opóźnia, ale Kulik zjeżdża trochę i przestrzeliwuje szykanę. Kulik z karą 5 sekund za ścinanie! Ulala! No mocno przyciął szykanę. Także no nie wiem, nie będziemy raczej tego odejmować, skoro no zyskał definitywnie, jest daleko przed Łukomskim i nie oddaje pozycji, także no kara zostanie uznana. Ma system DRS teraz jest definitywnie o wiele bliżej. I jest już Kacper Zabagło, wychodzi na prowadzenie. Żółta flaga w trzecim sektorze, no panie Sasim. Pan Sasim tutaj... I mamy samochód bezpieczeństwa. I mamy samochód bezpieczeństwa. Także Karol Sasim kończy udział w wyścigu. Tam trzeba uważać, żeby przypadkiem tyfosi nie zabili pana Sasima wracającego do padoku. Zjeżdżają kierowcy. Wszyscy zjeżdżają, wszyscy zjeżdżają, wszyscy zjeżdżają. Tak jest. Ktoś został? Nie. Tak jest, został, ale to Radek Wencel, który jest na medach. No i zobaczcie tego Karolewskiego. Karolewski jest blokowany tutaj w boksie, no nie może nic zrobić, no bo jego teammate jeszcze nie wyjechał. Teraz dopiero obsługują Karolewskiego, więc Karolewski straci naprawdę sporo pozycji. To samo jest w Red Bullu. Te opony jakoś, nie wiem, tańczyły u Brzoskwini. <laughs> Na lewo i prawo. Kacper Zawago będzie dalej pierwszy wirtualnie, jak wszyscy zjadą dalej serwisowej. Szymon Wiatr jest drugi, a Adrian Piekarek trzeci, Grajek czwarty. Radek Wencel tutaj już dogrzewa opony i rusza. Jeszcze nie, jeszcze tutaj markuje. Zobaczymy, czy on będzie markował aż do przecięcia linii mety. Tak jest, jeszcze nie rusza, jeszcze tutaj czyha, czyha. Dopiero teraz rusza, patrzymy na resztę tutaj kierowców. Tutaj się burdel, przepraszam widzowie, za nimi robi, bo tutaj jest ścisk mocny. Kacper Zabagło. Teraz tak jest, Kacper Zabagło opóźnia hamowanie, wychodzi na trzecie miejsce.
Za nimi Adrian Piekarek, Szymon Wiatr, ależ tutaj się obijają kierowcy o siebie. I Szymon Wiatr, Filip Cetnarski, jest Szymon Wiatr już przed Filipem Cetnarskim. Także na hamowaniu udało mu się pokonać tutaj kierowcę Haasa. I Kulik, koniec! Koniec Kulika! I żeby wam zobrazować, widzowie, co się stało, tu macie w spowolnionym tempie. Kulik po prostu wjeżdża w Karolewskiego specjalnie po tym, jak uszkodzi sobie skrzydło o tutaj kierowcę Mercedesa. Za ten incydent Szymon Kulik dostaje racebana, 8 punktów karnych i jest blisko dyskwalifikacji z całego sezonu, także widzowie, takie zachowanie jak najbardziej tutaj nie będziemy akceptować. Szymon Kuczyk już pod presją, teraz Kacper Zabagło wyprzedza Kuczyka, bez problemu. Żółta flaga w drugim sektorze, to jest Alfa Romeo Oskara Soprycha. Oj, o nie no, panie Zabagło. No to było mega nie fair. No uciekł tył, ewidentnie uciekł mu tył u Zabagło, no ale no jego wina, że nie wytraci wystarczająco prędkości, no także jeśli pójdzie na to skarga, to prawdopodobnie będzie kara za wypchnięcie tutaj poza tor pana Kuczyka. No i teraz bez problemu powinien Radek Wencel wyprzedzić kierowcę Haasa, jest DRS włączony, jeszcze nie na tym już na tym okrążeniu, ale nie na tej prostej. No i jest Szymon Wiatr, wychodzi na prowadzenie wyścigu o Grand Prix Włoch. Szymon Wiatr jeszcze nie wygrał wyścigu w tym sezonie. A tam z tyłu Kuczyk przegrywa pozycję na rzecz Adriana Piekarka i za nimi jedzie Kacper Zabagło. Kacper Zabagło tuż za Piekarkiem też, także kto wie, czy nie dojdzie zaraz do walki między Piekarkiem i Zabagło. Bo już wiele razy w tym sezonie ci kierowcy walczyli między sobą dosyć ostro. No tylko, że Zabagło musi wyprzedzić Kuczyka jak najszybciej. Nie wiem, czy to zrobi teraz. No Kuczyk tutaj mega blokuje Zabagło. No teraz otworzył mu drzwi i Zabagło wychodzi na czwarte miejsce. No i ma na wyciągnięcie ręki za Piekarka. Tam za nimi Grajek, Grajek tutaj też wszedł pod łokieć. Grajek też tutaj opóźni hamowanie do Ascari, trochę go wypluło na wyjściu, ale utrzymał pozycję. Jest na piątej lokacie i będzie tam cisnął za Zabagło i za nimi Szymon Łukomski też jest blisko, chce wykorzystać całą sytuację. Radek Wencel w opałach, jeszcze za nimi jedzie Kacper Zabagło. Jedzie Kacper Zabagło, tutaj Radek Wencel bez ersu, objechany na prostej. No i ci kierowcy zbliżyli się troszeczkę do wiatra.
Dobra, patrzcie, bo Zabagło się zbliża. Nie, myślałem, że będzie się bardziej zbliżał. Ale oni się zbliżają do wiatra, ale nie zaatakują. Zabagło, oj, tutaj postraszył. Postraszył, a Brzoskwinia? Aj, aj, aj. Jest jednak tutaj druga faza, ale nie. Oj, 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 oj. Na szczęście Szlachciński wyratował spinujący bolid, ale stracili na tym, no szczególnie Brzoskwinia. I teraz Karolewski bierze się za Szlachcińskiego po zewnętrznej. Jest Jakub Karolewski, wychodzi na szóstą lokatę, ale Szlachciński tutaj robi switchback. Ma więcej trakcji, opóźnia hamowanie na wejściu w Lesmo. Obaj kierowcy zostawiają sobie wystarczająco miejsca. Ładne ściganie. No i Karolewski wychodzi na prowadzenie, ale Zabagło używa ERS-u, to samo Piekarek. Będzie Piekarek wyprzedzał wiatra. Będzie zamiana lidera. Czy wykorzysta to jeszcze Zabagło? Wykorzystanie. Wiatr opóźnia hamowanie od zewnętrznej, próbuje się tam wciskać niepotrzebnie, bo teraz Zabagło będzie miał lepszą trakcję i może dwóch porobić. Jak tak walczą. Czy Zabagło użyje ERS-u? Nie używa ERS-u. Jednak nie, Zabagło nie chciał próbować wykorzystać tej sytuacji. Wiatr teraz jest drugi. Piekarek wychodzi na prowadzenie. To na razie skupiamy się na czele stawki, bo tutaj wiatr teraz chyba będzie próbował tak. Co oni tutaj kombinują? Wiatr, Piekarek jakby odpuścił specjalnie przed Ascari, żeby wiatr go wyprzedził. I teraz, no, Adrian Piekarek będzie miał DRS na prostą startową. To trzeba uważać na Zabagło z tyłu, panie Piekarek, bo Zabagło tu też czyha. No i obaj wychodzą na prostą. Zabagło mega blisko Piekarka, ma potężny tunel za nim. I czy obaj wyprzedzą wiatra? Obaj wyprzedzą wiatra! We dwóch go zrobią chyba. Widzowie. Wiatr pomiędzy nimi! I zrobieni! Zrobili wiatra we dwóch. Ale wiatr się jeszcze broni! Wiatr się jeszcze broni, na wyjściu ma lepsze. Wyjście ma lepsze wiatr, bo był od zewnętrznej, mógł wcześniej dodać gazu. Więc wiatr wychodzi na drugie miejsce, obronił się na rzecz Zabagło, ale straci pozycję na rzecz Piekarka. A na przedzie stawki, no tutaj zrobiły się różnice i wypadł Janusz! I samochód bezpieczeństwa mamy na torze, drugi kierowca out! Oskar, patrzcie tam Janusz, tam gdzie są tifosi, to zjedzą go na śniadanie albo na... Przepraszam, to już jest godzina popołudniowa, na lunch zjedzą Wojtka Janusza. Ale dramat kierowców Ferrari na torze Scuderii Ferrari na Monzy. No Ferrari fatalnie w tym wyścigu. Fatalnie.
No i teraz jest pytanie, widzowie. Otwarte losowanie. Zostało 5 okrążeń do końca. Kto z czuba stawki, kto z pierwszej siódemki albo z pierwszej ósemki zdecyduje się na zjazd po softy? Na te ostatnie 2-3 okrążenia do końca, bo zanim zjedzie safety car, no to zostaną tak 3 okrążenia do końca. Siema Sarex. Uwaga, patrzymy, kto ryzykuje. Będą szachy, będą szachy, będą szachy, będą szachy. Piekarek zostaje, nie ryzykuje, wiatr zjeżdża. Zawagło zostaje, Łukomski zjeżdża. No i widzowie, no ciekawie będzie. No nie wiem, sporo kierowców zjechało, bo trzech. I oni wyjadą niedaleko za nimi, na szóstym miejscu. Wiatr. No co, jeśli samochód bezpieczeństwa zjedzie na tym okrążeniu, to zostaną 3 kółka. Jeśli na następnym, to 2 kółka. Może nie starczyć. Piekarek tutaj czyha, czeka. Nie wiem, kiedy ruszy, czy ruszy wtedy, kiedy dojedzie. Już ruszył, już ruszył, jednak już ruszył. Nie wiem, czy to była dobra decyzja, bo Zawagło jest dosyć blisko. Będzie miał cień aerodynamiczny, co prawda nie ma DRS-u. Ale cień aerodynamiczny może wystarczyć, chociaż nie, odpuścił już Zawagło. Korzystanie z ERS-u. Wiatr! Wiatr, wiatr opóźni hamu. Nie, zrobi to, zrobi to, zrobi to, zrobi to, wiatr! Dwóch porobi na wejściu. No, Zawagło, Brzoskwinia i tutaj na szczęście zostawili sobie wystarczająco miejsca. Ależ opóźnił hamowanie, no to było kluczowe. To było kluczowe w wykonaniu wiatra, żeby to zrobił. Tam z tyłu jest dużo zmian, jak widzicie. Łukomski tutaj walczy, ależ tu jest walka. Ale patrzymy na to, co wiatr robi, bo wiatr jeszcze jedno okrążenie przed nim. Przed nim jest Karolewski, Zawagło i Piekarek. No tutaj jeszcze może dużo się zdarzyć. Jest żółta flaga, tam nie żyje ktoś. Ale już chyba wrócił do rywalizacji. Dobra, Szymon Wiatr, zobaczmy. No nie, no panie Wiatr! Na ostatnie okrążenia. Do końca, kara. No nie wiem, czy to odejmiemy. Po zewnętrznej, ależ tutaj przewaga przyczepności. No Wiatr jeszcze może to wygrać na torze chociaż. No bo ci kierowcy przed nimi, Zawagło, przecież Zawagło teraz leci na Piekarka. On to teraz będzie leciał na niego. Cały R spali. Ale nie starczy miejsca chyba, nie starczy odległości. Patrzymy z perspektywy wiatra. Że on teraz ma tyle przyczepności w zakrętach w porównaniu do tej dwójki. No i zobaczymy, no nie ma DRS-u jeszcze, no nie będzie DRS-u już do końca wyścigu. No nie, no to jest ryzyko, panie wiatr, no ale musiał zaryzykować. Piekarek ma mniej ERS-u.
No nie, no on tu w zakrętach jak się zbliża. No nie, no panie Wiatr, bo kolejne ostrzeżenia pan łapie. Nie ma ersu Piekarek. Piekarek raczej to ma. Zwycięstwo, jeśli chodzi o zwycięstwo. Chociaż teraz na wyjściu. Ależ potężna trakcja! No nie, no nie. Kurde! Ale jaja! Ależ końcówka, ależ blisko. No niepotrzebnie wjechał w niego. No i tak miał karę Szymon Wiatr. Więc Adrian Piekarek wygrywa. Kacper Zawagło na drugim miejscu, a na trzecim Grajek! Przemysław Kubacz! Ulala! Przemysław Kubacz w końcówce gdzieś wyprzedził Karolewskiego. Sebastian Picz na szóstym miejscu, Karolewski na piątym. Oskar Pokornicki, bardzo dobra postawa na siódmej lokacie. A w taki sposób prezentuje się klasyfikacja generalna kierowców po 11 rundach. Kacper Zawagło 78,5 punkta przewagi nad Adrianem Piekarkiem, który, jak widzicie, forma mutant. Cztery ostatnie wyścigi padły łupem kierowcy Mercedesa i dzięki temu również, że Karolewski dojeżdża na wysokich miejscach, Mercedes zbliżył się już na 47,5 punkta straty do Red Bulla w klasyfikacji konstruktorów i Mercedes tu jest w stanie jeszcze wygrać konstruktorkę. No gorzej to wygląda, jeśli chodzi o indywidualne mistrzostwa dla Piekarka, no bo strata już jest potężna. Potrzeba tutaj nieszczęścia ze strony Kacpra Zawagło, żeby to się udało i Adrian Piekarek by musiał wygrywać cały czas. A przed nami, widzowie, 4 wyścigi do końca i mamy 3 nowe tory: Portugalia, Imola i Arabia Saudyjska, także zapowiadają się naprawdę mega ciekawe wyścigi na końcówkę sezonu. Także widzowie, dziękuję wam wszystkim za oglądanie, życzę wszystkim miłego dzionka, trzymajcie się, hej!